Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na takie szykowanie. Przy okazji tego szykowania pokażę Wam moje ulubione kosmetyki na co dzień, do takiego codziennego makijażu, ale też właśnie wykonam taki lekki makijaż dzienny, który też podkreśla urodę. Nie jest takim zwyklaczkiem dziennym, w sensie, nie wiem, kiedyś tak się malowałam, że tylko podkład, puder, tusz na rzęsy i, i brwi i to był mój makijaż dzienny, ale ostatnio zaczęłam bardziej tak kombinować trochę z tym makijażem. No i ten makijaż też nie zajmuje jakoś dużo czasu, tak wystarczy mi rano piętnaście minut na wyszykowanie się, więc od razu Wam pokażę właśnie taki mój makijaż dzienny, który jest bardziej taki podrasowany. No i co, jeżeli jesteście ciekawi, jakich kosmetyków używam na co dzień, no to zapraszam do oglądania dalej. Oczywiście najpierw podkład, nie używam bazy. Ostatnio właśnie sprawdzoną mam pielęgnację, dzięki której nie muszę używać już bazy pod, pod podkład, bo czuję, że mam super nawilżoną twarz. Ale zanim znalazłam ten idealny krem, no to używałam dwóch podkładów takich rozświetlająco-nawilżających, które no nie podkreślały tych suchych skórek. I mam tutaj do pokazania Wam dwa podkłady. Rimmel Kind and Free oraz Bielenda Makeup Academy Vege Flumi. I tego Wam y, na kanale tutaj nie pokazywałam. Testowałam go sobie tak przy okazji, przy jakimś tam makijażu. To jest bardzo delikatny podkład, który nie ma dużego krycia i ma właśnie takie rozświetlająco, nawilżające wykończenie. Ale ja go też za bardzo nie lubię na co dzień używać, bo jednak no, nie wytrzymuje na mojej skórze. Trochę się jednak potem zaczyna moja skóra wyświecać, przytłuszczać, no i on całego dnia nie wytrzymuje. Tak samo jest zresztą z tym podkładem Kind and Free. Jest bardzo fajny, też ładnie, lekko wygląda na twarzy, ale nie ma takiego mocnego krycia, zresztą tak samo jak ten z Bielendy. No ładnie ujednolica skórę i tak dalej, cerę, bardzo ładnie wygląda, ale też no po tych sześciu siedmiu godzinach już mi się wyświeca i nie wytrzymuje dwunastu godzin. I zaraz Wam pokażę podkład, do którego wróciłam. I on jest genialny. To jest podkład od Skin siedemdziesiąt dziewięć B B. Ja mam tę wersję pomarańczową, używałam różowej i po różowej miałam wypryski, a ten jest świetny. Ja już tutaj czuję, że mam chyba połowę opakowania. Kurczę, zaraz sobie sprawdzę.
No dobra, tak no w połowie już go wykorzystałam. Okej. To chyba się już powoli zaopatrzę w jakiś zapas. Dobra, to zacznę już makijaż. Powiem Wam, że lubię się z Wami tak przygotowywać. No i dzisiaj też przy okazji ten makijaż taki dzienny, podkreślający urodę, ale też taki nie za mocny i nie jest jakiś skomplikowany naprawdę. I sobie przy okazji wypróbuję gąbki. To jest gąbka z Boho Beauty i Komunikatywnie. Tam ostatnio zrobiłam sobie dosyć spore zamówienie na pędzle i ja sobie dzisiaj je właśnie wypróbuję. Byłam w szoku, jak ta gąbka w ogóle urosła. Ona była malutka, a chyba z dwa razy większa po zmoczeniu jest. I ja ten podkład lubię za to, ten ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, że on o każdej porze roku praktycznie u mnie dobrze wygląda. On tak satynowo wygląda. Powiem wam, że nawet lepiej wygląda niż podkład z Hourglass Veil. Nie z Hourglass, tylko z It Cosmetics, ten C C krem w szarym opakowaniu. On wygląda dużo lepiej, naprawdę. Gąbka świetna, mega miękka. Dobra, zmieniłam trochę ustawienia światła, bo mam takim duchem naprawdę już widziałam w podglądzie. Kolejny produkt, który jest moim totalnym ulubieńcem chyba od początku roku, jest to Rimmel Multitasker odcień zero czterdzieści. Ja się z tym korektorem naprawdę nie rozstaję i na szczęście mam zapas gdzieś. A zresztą cieszę się, że dzisiaj taki film, bo ostatnio dużo nowości testuję dla Was i czasami te makijaże nie są takie, jakbym sobie wymyśliła i oczekiwała. A jak używam sprawdzonych kosmetyków, no to zawsze ten makijaż wygląda perfekcyjnie. Ok, tu już mam wszystko rozblendowane. Korektor, podkład. No i puder. Puder, jaki użyję pod oczy, to jest Laura Mercier Secret Brightening Powder. Pierwszy raz używałam ten puder w filmie chyba z kosmetykami, których jeszcze nie testowałam. Zrobię Wam gdzieś odnośnik, ale jestem w szoku. Powiem Wam, jak ten podkład teraz wygląda. Ja jestem tak zadowolona, tfu tfu, z mojej cery, że no nie pytajcie. Ten podkład na tym kremie, na tej pielęgnacji wygląda bosko.
Dlatego, że on się tak ładnie teraz błyszczy, to ja nie chcę za bardzo tego blasku zabierać, więc naprzemiennie zależy, jaki mam podkład, czy bardziej taki właśnie, mm, bardziej taki rozświetlający, kremowy, nawilżający, czy właśnie taki trochę matowy, zastygający, no to wybieram te dwa pudry sypkie. Claresa Blur Super Powder albo Hourglass Veil, ale dzisiaj właśnie wybiorę ten Hourglass i na pędzel M-Brush dwadzieścia siedem. Ja tak naprawdę myślałam, zanim w ogóle go użyłam pierwszy raz, tego pudru z Hourglass, że to jest taki puder mocno rozświetlający i on nie będzie w ogóle utrwalający. Ale jakie było moje zdziwienie, kiedy nałożyłam go do pracy sobie, no właśnie jakiś taki zwykły podkład. I ta cera wyglądała przepięknie, naprawdę. Ja jestem pod takim wrażeniem tego pudru. To jest cacuszko. Ten tak samo jest fajny, utrwalający, taki naprawdę blurujący. I one właśnie świetnie wyglądają w połączeniu z tymi podkładami. Nawet ten rozświetlający wygląda super z tymi podkładami. Dobra, twarz mam już przypudrowaną i właśnie dzięki temu ten puder nie zabrał mi tego blasku. No i brwi. Brwi sobie zrobię tak na szybko, ym, poza kamerą, ale pokażę Wam, czego, sto-, czego używam. I tak naprawdę mam tutaj trio z Eveline, żel Eveline Brow and Go Mascara w numerze zero pięć Top, potem kredka, konturówka do brwi Micro Precise Brow Pencil też w odcieniu Taupe, no i kredka taka pisak w zasadzie do brwi Eveline Brow Art Duo i w odcieniu Medium. Także ja teraz tego tria użyję do makijażu brwi. No i w sumie zaraz do Was wrócę. Nie chcę Was zanudzać tym, jak maluję brwi. Dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o makijaż brwi. Nie robię go jakoś nie wiadomo jakiego mocnego tego makijażu, tylko właśnie tak na szybko. No i po brwiach zwykle przechodzę do makijażu twarzy, żeby chociaż właśnie mieć wymodelowaną tą twarz. Jeśli nie zdążę, nie wiem, zrobić makijażu oczu, to nawet wychodzę bez, y, tuszu na rzęsach, ale konturowanie, róż i tak dalej, no jednak musi być, jednak to ładniej wygląda. I do konturowania użyję tego pędzla z Hakuro J trzysta osiemdziesiąt.
Do konturowania użyję pudru bronzera z Bell Oh My Contour. On jest dostępny w Biedronce. Świetny odcień. Ale to jest typowy taki bronzer do konturowania. Powiem Wam, że on świetnie pachnie. Bardzo podobny ma zapach do pudrów do konturowania z, do bronzerów z Too Faced. Boże, nie umiem się wysłowić. Na szczęście ten bronzer nie jest jakoś taki mocny. Nie jest taki super napigmentowany, że sobie zrobicie nim krzywdę i plamy. I to jeśli chodzi o konturowanie. Jeszcze dodatkowym krokiem w moim makijażu dziennym to jest to trio z Golden Rose. Ono jest przepiękne. Ja jestem uzależniona już od tego rozświetlacza. W ogóle nie wiem, czy Wy możecie to zobaczyć, że rozświetlacz ma największe wgłębienie. I używam właśnie z tego tria z Golden Rose. To jest ta stara wersja z tej serii Nude Look. Używam tego bronzera, żeby sobie twarz trochę ocieplić. Więc nie nakładam go już pod kością policzkową, tylko na kości policzkowej. I to dodatkowo tak modeluje twarz, ale też lubię nim przyciągnąć tutaj pod brodą. I nie zapominam też o bokach czoła. Wydaje mi się, że trochę przesadziłam z tej strony. Sobie to trochę zmniejszę gąbką. Tak samo. No i róż. Różu użyję z tej samej paletki. On jest bardzo taki ładny, rozświetlający, brzoskwiniowy. I ten sam pędzel. Chociaż też zamiennie używam różu z, z Bella w takim kwadratowym opakowaniu, ale nie pamiętam numeru i odcienia. On jest bardziej taki brzoskwiniowy ze złotymi drobinkami, a ten jest taki bardziej koralowy. No i ten zestaw wygląda bosko. Jeszcze taki trik, żeby sobie to trochę tu zblendować, to biorę na pędzel taki kryjący puder. Ten akurat jest z Glam Shopu, to jest klasyk w odcieniu jeden. No i po prostu sobie to rozblendować tym pudrem. Tak jak mówię, to jest taki, ja wiem, że teraz tutaj jest mnóstwo kroków, ale to jest naprawdę taki bardzo podrasowany trochę makijaż dzienny. Kiedyś na mój kanał, na moim kanale zrobiłam taki bardzo szybki makijaż dzienny i on naprawdę nie zajmuje wiele czasu, a ten jest taki podrasowany nie tylko do pracy, ale właśnie jak chcę się gdzieś wyszykować, i zrobić sobie taki ładniejszy ten makijaż. W sumie miałam tutaj do różu pędzel z Komunikatywnie, ale już trudno. Już użyłam tego pędzla z Hakuro. Przy okazji w ogóle tego szykowania się z Wami, no to testuję nowe pędzle. Ale dobra, pokażę Wam ten pędzel, który chciałam użyć do różu. Boho Beauty Komunikatywnie. Bardzo w ogóle fajne opakowanie. To jest taki bardzo giętki pędzel. To jest chyba mieszanka włosia naturalnego i syntetycznego. Bardzo giętki, sprężysty i on jest tak um, delikatnie ścięty. To jest taka ala miotełka, taki ala skośny, z długim włosiem. No i taki bardzo giętki. On jest idealny do różu, żeby tak właśnie sobie nałożyć, albo żeby delikatnie omieść sobie bronzer. Więc użyję go innym razem, ale do rozświetlacza użyję też pędzla z Boho Beauty Komunikatywnie. To jest numer K pięć i to jest taki pędzel właśnie miotełka. Spłaszczony i zaokrąglony. Wiem, że Maxineczka ma podobny i on jest ponoć genialny do rozświetlacza. I tak, rozświetlacz, który katuję na co dzień, to jest właśnie ten z tego trio i on wygląda przepięknie, szczególnie na takim podkładzie jeszcze nie dobrze przypudrowanym. Ale dzisiaj użyję tego rozświetlacza. Też używam go na co dzień. Eveline Feel the Glow Diamond Highlighter zero jeden Sparkle. On nie był kiedyś moim faworytem. Użyłam go parę razy i był dla mnie zbyt suchy. Ale no, przekonałam się do niego. Teraz jak go nałożyłam, to on, zobaczcie, no daje mocny glow. Tutaj w podglądzie. Bardzo go za to lubię. Ale no, na skórze czasami wygląda sucho. I dzisiaj właśnie tak jest. Powiem Wam, że ten pędzel nakłada idealnie rozświetlacz właśnie w te miejsca, gdzie on powinien być. Czasami nakładam zbyt dużym pędzlem i ten rozświetlacz, no, jest za szeroko, powiedzmy, nałożony. Dobra, no na co dzień to się moja skóra aż tak nie błyszczy, tak jak dzisiaj. Trochę bardziej tonuje ten rozświetlacz, no ale dzisiaj się już nie mogłam powstrzymać po prostu. I makijaż twarzy w tym momencie jest załatwiony. No i jak jeszcze mam chwilę, no to szybko robię sobie makijaż oczu, no to nakładam coś na oczy. Tych dwóch palet głównie używam. Wibo Nutitude Eyeshadow Palette albo ostatnio tej palety Start, Tartelette Juicy. To jest przepiękna paleta. Pierwsze użycie było takie mieszane, ale później jak już zaczęłam jej więcej używać, testować, no to bardzo mi się spodobało. I dzisiaj właśnie jej użyję, bo Tej używałam chyba w jakimś ostatnim filmie też. Także dzisiaj sobie wykonam makijaż paletą Tarte. Jeśli mam ochotę na pigment, no to używam tylko pigmentu i kleju do brokatu. I pigment, który bardzo, bardzo mi się podoba, to jest ten. I ja go miałam w ostatnim filmie. No także co, ja wykonam szybki taki makijaż dzienny. On jest naprawdę mega nieskomplikowany, parę cieni, jakiś jeden błyszczący, no i kredka i zaraz Wam to pokażę. Więc na początek używam tego takiego cienia trochę brązów taupe, ja bym go tak określiła, taki szarawy brąz. I jego nakładam w załamanie powieki i w zewnętrzny kącik. Także to jest moja ostatnio ulubiona paletka cieni, nie tylko do makijażu dziennego, ale ogólnie. Na taki mniejszy pędzelek nakładam ciut ciemniejszy odcień, też matowy, i to jest taki bardziej ciepławy brąz. On się nazywa Petal, a wcześniej używałam Happiness. I od razu ten sam właśnie cień Happiness, Petal nakładam na dolną powiekę. Na dolnej zazwyczaj jeden cień ląduje i tyle w zasadzie. Nie, nie robię tam żadnych skomplikowanych makijaży. I jeszcze delikatnie czasami przyciemniam odcieniem tym Lush, Luscious. To jest taki ciepły brąz, trochę ciemniejszy, z drobinkami, ale tych drobinek w ogóle nie widać tak naprawdę. I tylko tak na czubeczek, żeby przyciemnić sobie kąciki. I teraz krok, który bardzo lubię. Zanim nakładam błyszczący cień, no to maluję kredką tutaj przy linii rzęs. I to jest kredka Nude Mandala z kolekcji Mandala. Błyszczący brąz, kredka do oczu z Glam Shopu. I o tej kredce mówiłam Wam w filmie z ostatnim, z bublami, że to jest przepiękna kredka brązowa ze złotymi drobinkami. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Ona do takiego dziennego makijażu wygląda wprost przepięknie. Nie jest za ciemna, łatwo się rozciera. Więc czasami robię też tak, że tylko y, przypudruję sobie powiekę jakimś pudrem. Delikatnie tym beżowym brązem z palety Tarte wykonturuję sobie powiekę albo po prostu bronzerem i ta kredka. No i ten makijaż wtedy też wygląda bardzo ładnie. No naprawdę mówię Wam, wariacji czasami dziennych mam kilka.
To sobie rozblenduję też tym precyzyjnym pędzelkiem. To był akurat pędzelek Klawier dwieście dwadzieścia trzy, a ten do blendowania użyłam Blended Pro dwieście dziesięć. No i potem już wchodzi tylko błysk. I tutaj są dwa takie przepiękne błyski. Ten jest taki różowawy, a ten jest takim jasnym, szampańskim cieniem i on przepięknie wygląda w wewnętrznym kąciku. Ja go właśnie zaraz nałożę. A na środek powieki może nałożę tego pigmentu. Co jak co, ale jednak pigmenty najlepiej wyglądają na kleju. Ja tutaj nie mam przy sobie teraz tego kleju z N Y X-a, ale sobie wezmę tak na szybko Glam Shop. Wiem, że on się pojawił ostatnio w takich kosmetykach a la Buble, ale jak nie mam na szybko jakiegoś kleju, no to właśnie używam tego. Tylko że w makijażu dziennym głównie robię tak, że po prostu nakładam taki błyszczący cień na korektor i wtedy fajnie się to przykleja. Dołożę jeszcze delikatnie tej kredki i trochę na linię wodną. O. Zostały już tylko rzęsy i usta. No i na rzęsy nakładam po prostu tusz z Glam Shopu Klasyk. To jest mój idealny tusz. On, już mówiłam o nim wiele razy. On nie skleja rzęs, to po pierwsze. Bardzo fajnie je pogrubia i wydłuża. No i ja nie wiem, no kilka miesięcy już w sumie mam to opakowanie otwarte i on się nie kruszy w ciągu dnia, a jak się tak wykruszy delikatnie, to się przynajmniej ta formuła nie rozmazuje i mogę to po prostu sobie usunąć. No i w zasadzie zostały już tylko usta. No i tutaj mam taki duet do makijażu ust. Konturówka z Pierre René w odcieniu zero siedem i błyszczyk z Eveline. Z tej serii chyba Moist, jeśli dobrze pamiętam. Lip, Shimmer Lip Gloss po prostu. On jest takim y, chłodnym różem. Ale najpierw nakładam konturówkę na całe usta. No i teraz ten błyszczyk.
No i tak już wygląda mój gotowy makijaż dzienny, trochę podrasowany. W trakcie filmu też opowiedziałam Wam kilka innych takich moich propozycji, chociaż takich moich trików na makijaż dzienny. A ten jest naprawdę taki, taki bardzo podrasowany, ale też wykonuję taki makijaż, jeżeli chcę się bardziej wyszykować z jakiejś okazji. Czasami lubię właśnie się tak bardziej odpicować, to mi też poprawia humor. No i nawet do pracy lubię się tak czasami wymalować bardziej. To nie są też jakieś takie mocne kolory, to jest po prostu błyszczący cień na powiece. Trzy matowe cienie, no i usta. Czasami też z ust rezygnuję. Może delikatniej wykonuję ten makijaż twarzy. W sensie nie robię takiego mocnego konturowania. Tak wygląda mój makijaż dzienny, który podkreśla urodę. Nie jest jakiś mega mocny, taka szpachla. To jest po prostu taki, no, podrasowany makijaż dzienny, ale dalej naturalny. No i przy okazji też tego filmu pokazałam Wam moje ulubione kosmetyki na co dzień. Takie perełki, bez których właśnie mój makijaż dzienny nie może się odbyć. Jeżeli film Wam się spodobał, to dajcie oczywiście kciuki w górę, subskrybujcie, napiszcie też w komentarzu na dole, jak Wam się podoba ten makijaż, co sądzicie w ogóle właśnie o tym y, makijażu, albo jaki Wy robicie sobie na przykład na co dzień. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa!